Cześć, w dzisiejszym filmie chciałabym z Wami porozmawiać o depilacji. Jak usuwać owłosienie na ciele, jak zapobiegać powstawaniu czerwonych krostek, podrażnień. O tym będziemy mówić już za chwilę, także serdecznie zapraszam do oglądania filmu. Jeżeli chodzi ogólnie o kwestię skóry, to musicie wiedzieć, że zawsze kiedy my ją depilujemy, w jakiś sposób usuwamy nie tylko włosy, ale także część naskórka, czyli de facto troszeczkę wykonujemy peeling. I dobra kondycja skóry już poddawanej procesowi, który mimo wszystko jest troszeczkę ingerujący na naszą skórę, jest dobrym wyjściem do tego, żeby nie było żadnych powikłań po tym zabiegu. Czyli podstawą jakiegokolwiek zadbania o to, żeby nie pojawiały się niechciane jakieś przypadłości po depilacji, to jest to, żeby zadbać o bardzo dobrą kondycję naszej skóry na ciele. Czyli nie ma co oszczędzać, jeżeli o, chodzi o kosmetyki myjące. Ja często się spotykam właśnie z takim powiedzeniem, że szkoda mi wydawać dużo pieniędzy na jakiś żel, żel do mycia ciała po prostu ma myć, nie ma sensu zwracać uwagę na skład. A właśnie to jest guzik prawda, bo właśnie kosmetyki myjące, jeżeli są zbyt mocne dla naszej skóry, to one będą tą skórę wysuszać i później stosowanie balsamów, maseł to nie zawsze da efekt, dlatego że to są produkty i ogólnie kosmetyki tak działają, że one mają wzmacniać naturalne procesy, które zachodzą w naszej skórze, więc kosmetyki nawilżające poprawiają nawilżenie naszej skóry, ale nie zastępują struktur w naszej skórze, które odpowiadają za to nawilżenie. Stąd też wszelkie ryzyko wysuszenia skóry jest absolutnie na nie, bo wtedy ta skóra właśnie będzie bardziej narażona na wpływ czynników zewnętrznych i to chodzi nie tylko o wpływ czynników pogodowych, ale właśnie również to, co my z tą skórą robimy, jak ją traktujemy, czyli między innymi to, że sprawiamy coś, co jest dla naszej skóry niezbyt naturalne, czyli zamierzamy się depilować, golić, usuwać owłosienie. Więc dobry żel oparty o bardzo delikatne substancje myjące to jest podstawa. Ja w tym momencie pokazuję Wam żel Vianek, natomiast jeżeli chcecie coś o bardziej przystępnej cenie, to na przykład są takie pianki do mycia rąk dla dzieci Cien w Lidlu, które kosztują około sześć złotych, w Rossmannie takie mydła w piance, ale to nie są mydła, normalnie żele w formie takiej pianeczki i one również mają bardzo przyjemne składy i cena jest poniżej dziesięciu złotych, więc da się znaleźć kosmetyki, które są zarówno przystępne cenowo dla portfela, nie obciążają domowego budżetu, a jednocześnie są naprawdę bardzo delikatne dla skóry. I od tego zawsze zaczynamy, że dobra kondycja skóry to jest podstawa. I teraz tak, jeżeli my nie wysuszamy sobie skóry, zbyt mocnymi substancjami myjącymi, no to automatycznie ta skóra jest lepiej nawilżona i lepiej jest w stanie poradzić sobie z jakimś tam mniej czy bardziej ingerującym procesem, jakim jest depilacja. Ogólnie podlinkowuję Wam u góry również film, w którym mówiłam Wam o substancjach myjących, więc jeżeli chcecie sprawdzić, czy konkretnie kosmetyk, który Wy macie w łazience, oparty jest o jakie substancje myjące, czy właśnie jest ryzyko, że on będzie zbyt mocny, no to tam odsyłam, możecie sobie właśnie sprawdzić. Drugi filar, który zapewni nam dobrą kondycję skóry na długi czas, to jest balsamowanie, nawilżanie ciała, więc nie zapominajcie o to, żeby jednak tą skórę sobie dopieszczać i systematycznie sięgać po balsam. Natomiast jeżeli macie problemy z jakimkolwiek podrażnieniem po depilacji, to chciałabym zwrócić szczególnie Waszą uwagę na te kosmetyki, które mają działanie łagodzące, kojące. To będą kosmetyki, które z całą pewnością po zakończonym procesie depilacji warto je zastosować po to, by one troszeczkę wyciszyły, ukoiły tą skórę. Natomiast warto również zwrócić uwagę, że niektóre osoby, to się bardzo rzadko zdarza, ale się zdarza, mogą mieć również problem z komedogennością na ciele. Tak samo jak może zapchać się skóra na twarzy, na ciele również może do takiej sytuacji dojść i w tej sytuacji ja bardzo polecam, żeby stosować jakieś lekkie balsamy, niekoniecznie o jakiejś treściwej konsystencji, żeby minimalizować ryzyko komedogenności, no ale pamiętajcie, komedogenność to przede wszystkim jest kwestia bardzo indywidualna i do tego, co nam służy, co niekoniecznie, dojdziemy metodą prób i błędów. Osobiście, tak jak Wam pokazywałam ten żel łagodzący z Vianka, z tej samej serii jest na przykład balsam łagodzący, czy balsam kojący lub nawet jeszcze lżejsze z Vianka nawilżającego mleczko i to są właśnie takie balsamy, które są bardzo, bardzo lekkie. Również lekki jest ten energetyzujący balsamik, więc myślę, że warto na nie zwrócić uwagę. No i ten łagodzący, kojący. Z Sylveco również jest kojący balsam. Warto zwrócić na nie uwagę, jeżeli macie właśnie problem z jakimkolwiek podrażnieniem po depilacji. Systematyczne peelingowanie skóry również ma znaczenie w przypadku tego, jak ta skóra wygląda, ponieważ narastające martwe komórki naskórka mogą niekoniecznie dobrze oddziaływać razem z nowymi wyrastającymi włoskami. Natomiast jeżeli macie taki problem, że włoski wrastają lub są jakieś właśnie takie, taka wysypka, takie krostki, takie podrażnienie, to wielu osobom pomaga szczotkowanie szczotką. Ja bym przede wszystkim polecała, żeby może niekoniecznie zaraz po depilacji w tym samym dniu wykonywać to szczotkowanie, bo to jest bardzo proces, który jest ingerujący w strukturę skóry. Natomiast uważam, że takie systematyczne szczotkowanie lub niezapominanie o robieniu peelingu plus właśnie przemyślana depilacja, to może dać naprawdę bardzo, bardzo dobre rezultaty. Natomiast przejdźmy teraz do samego faktu, jakim jest depilacja. Ja, no, jak tak naprawdę sobie poradzić z tą depilacją i czym najlepiej depilować?
Tak naprawdę nie ma jednego dobrego sposobu. Każda z nas jest inna i każda będzie lubiła inną formę depilacji. Natomiast myślę, że jedną z takich najbardziej popularnych i takiej, od której się zaczyna, to jest depilacja przy pomocy tak zwanej jednorazówki. I dziewczyny, ja tutaj chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że jednorazówki oczywiście da się je użyć kilkukrotnie i są osoby, które tak używają i, i nic w tym złego nie ma. Niemniej jednak jednorazówka, ze względu na to, że ona ma być taka bardzo masowa i do używania niewielką ilość razy, ona nie ma tak dobrej jakości stali, ostrza, aż tak ostrego i trwałego, by móc ten włos zawsze tak samo ostro golić, ucinać. I może się zdarzyć tak, i to się właśnie bardzo często zdarza, że jeżeli wy macie na przykład grube włoski, wtedy taka jednorazówka szybciej będzie się Wam zużywać, szybciej będzie się tępić i może się okazać, że już po drugim użyciu, albo nawet jeżeli macie naprawdę no, problem z mm, owłosieniem na przykład na nogach, że już na jednej nodze zauważycie, że nie ma podrażnień, a na drugiej nodze już coś się zacznie dziać, ponieważ już podczas depilacji na drugiej nodze okaże się, że już to ostrze nie jest tak ostre, jak było na początku i zamiast ucinać fajnie wyrastający włos, to go po prostu szarpie, tak jak degażówki u fryzjera. I tak samo jak w przypadku zastosowania degażówek na końcówki włosów, mamy połamany włos, który nam wyrastał z mieszka włosowego. Jeżeli on jest poszarpany, jest bardzo duże ryzyko, że on po prostu zacznie wrastać, bo część jego owszem wyrośnie, przebije się przez skórę, ale część zacznie się właśnie zawijać. Z tego też powodu ja zachęcam, że jeżeli ktoś obserwuje i ma duży problem z tymi podrażnieniami po depilacji, a używa jednorazówek i nie chce tego zmieniać na jakąkolwiek inną metodę, bo nie jest dla niego komfortowa, to faktycznie obserwować, czy nie jest to kwestia tego, że jednorazówka szybko mu się tępi. Może próbować zmieniać na inne jednorazówki, albo faktycznie trzymać się tej nazwy i stosować taką maszynkę jednorazowo. To jest kwestia też indywidualna, każda skóra reaguje inaczej, każdy ma troszeczkę inną grubość włosa. Także dziewczyny, ja wiem, ja wiem, bo już kiedyś kłóciłam się faktycznie na vlogu <laughs> z niektórymi osobami, które bardzo mocno twierdziły, że, że przecież jednorazówkę można używać kilka razy. Tak, jak najbardziej można. Ale jeżeli problem się pojawia i jest jakiś problem natury właśnie taki, że pojawiają się problemy po depilacji, no to nie warto w to brnąć, bo trzeba wyeliminować przyczynę, którą po prostu jest szybko tępiące się ostrze. Jednorazówka ma być tania, ma być łatwo dostępna, no i niestety przekłada się to na jakość. To jest po prostu <laughs> normą, jeżeli chodzi o masową produkcję. No ale właśnie, jeżeli ktoś się decyduje na to, żeby stosować jakieś inne formy depilacji, czy to może pomóc? Tak, jak najbardziej. Właśnie yy, może być pomocne dla niektórych osób, jeżeli zmienią maszynkę, nawet czy depilator, na depilację pastą cukrową czy woskiem. Wiele osób po tym obserwuje poprawę kondycji skóry. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że właśnie takim minusem w przypadku akurat tych metod jest to, że trzeba włoski troszeczkę zapuścić, żeby ten produkt, który się klei, czyli wosk czy pasta, mogły się do tego włosa przykleić dobrze i dobrze go wyciągnąć, więc to może być minus, bo wiadomo, jednorazówkę możemy zastosować od razu szybko, kiedy tylko pojawiają się nam jakieś odrosty, a no, jeżeli chodzi o wosk czy pastę, trzeba po prostu odczekać, aż te włosy nam niestety odrosną. A co jeżeli próbowałyśmy różnych metod i niestety nie powiodły się, cały czas coś jest nie tak i rozważamy depilację laserową? Jest to bardzo dobry pomysł, przy czym warto się do niego przygotować. Myślę, że warto zrobić dokładny research i od razu podpowiem Wam, na co zwrócić uwagę. Przede wszystkim zwracajcie uwagę na to, czy w danym salonie pracują na faktycznie laserze czy I P L-u. Tutaj musicie naprawdę zrobić bardzo dokładny research, ponieważ niektóre salony I P L nazywają marketingowo laserem. To nie jest laser, to są urządzenia, które oba mogą służyć do depilacji, ale dają całkowicie zgoła inny efekt. Laser jest troszeczkę bardziej bolesny, ale on daje zdecydowanie lepsze rezultaty, ponieważ włosy nam nie odrastają. Już nigdy. A I P L niestety jest takim urządzeniem, które daje efekt już na przykład po pierwszym zabiegu jest nawet i ponad sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent mniej włosów odrasta, ale niestety jest to efekt tylko chwilowy, tylko do kilku miesięcy. To jest tak jakby tymczasowe zamrożenie mieszków włosowych, po jakimś czasie niestety ponownie one odrastają. Cena obu zabiegów jest dość porównywalna, więc uważam, że zdecydowanie lepiej jest zainwestować w laser. Dlaczego tak wiele salonów decyduje się raczej na ten I P L zamiast na laser? Laser fakt faktem bardzo ciężko jest ustawić, bo w zależności od rodzajów laserów, od ich mocy, można zadziałać w różny sposób. Można zamykać naczynka, można właśnie usuwać owłosienie, można działać fotoodmładzająco. I P L również się mm, można ustawić, natomiast w przypadku lasera czasem trzeba zainwestować na przykład w dwa czy trzy różne lasery, żeby móc oferować komplet, cały pakiet takich usług. Natomiast jeżeli chodzi również o same, mm, depi-, samą depilację laserową, to najlepiej depilują się te włosy, które są ciemne, grube i wyraźnie odznaczają się na tle skóry, czyli skóra na przykład jest jasna, alabastrowa. Właśnie to jest ideał do depilacji laserowej, jeżeli skóra jest alabastrowa, a włosy są czarne, bo wtedy łatwo jest tą wiązkę lasera skierować dokładnie tam, gdzie ona ma być pochłaniana, czyli przez ten barwnik, który jest, ym, we włosie, przyciągana ma być i właśnie konkretnie działać tylko i wyłącznie, y, w tym włosie i w mieszku włosowym i raczej wtedy nie ma ryzyka, że dojdzie do jakiegoś poparzenia struktur, które są dookoła. No a właśnie jeżeli ktoś ma cienkie włoski, delikatne, nie są wyraźnie widoczne, no to wtedy niestety może się okazać, że taka laserowa depilacja jest nieskuteczna, ponieważ to urządzenie, no, było ciężko je ustawić tak, żeby było w stanie usunąć te włoski.
Dobra, przyjmijmy, że myślicie o tej laserowej depilacji i zamierzacie zrobić dobry research, może nawet umówić się na jakieś konsultacje, bo pamiętajcie, że w wielu gabinetach kosmetycznych konsultacje są bezpłatne, więc warto się udać i porozmawiać, zobaczyć, kto będzie wykonywał zabieg i czy faktycznie czujecie, że ta osoba wie, o czym mówi, wie, co do Was mówi. To jest bardzo istotne, żebyście również zapoznały się z osobą, która ma wykonywać zabieg, bo kobieca intuicja bardzo często nie zawodzi i warto jej jest zaufać. No ale do tego czasu, zanim właśnie wybierzecie ten salon, ten gabinet i, i tego specjalistę, do którego się udacie, no to jednak te włosy no, no nie chcą poczekać razem z wami, tylko odrastają. Czy są jakieś naturalne kosmetyki do depilacji, które mogłabym rekomendować? Tak. I tutaj nam, Wam na przykład pokażę z Bioficina Toscana. To jest taki żel olejek do depilacji. On ma taką bardzo ciekawą formułę, bo z jednej strony on jest troszeczkę przypomina olej, troszeczkę ma taką pewnego rodzaju żelowość w sobie. Natomiast pod wpływem kontaktu z wodą on się zmienia w emulsję i bardzo fajnie się na nim depiluje. Poza tym kosmetykiem również Natura Siberica for Men jest taka maska do golenia dla mężczyzn, no ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zastosować sobie jako kobieta na przykład na nogi czy na okolice pach. Również jest taki produkt z firmy mm, Fair Squared, to jest mydło do golenia okolic intymnych, natomiast pH jest około cztery i pół, więc jest to również pH, które może być zastosowane na ciele. To nie jest mydło pod względem chemicznym, to jest po prostu żel i również bardzo dobrze wykonuje się na nim depilację. Więc to są takie trzy produkty do depilacji o ładnym składzie, na które aktualnie się e, napotkałam, które aktualnie znam. Jeżeli znacie jeszcze jakieś inne, no to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, chętnie zapoznam się z innymi. Ale chciałabym zwrócić Waszą uwagę na pewnego rodzaju produkty, kremy do golenia tak zwane, których skład może Wam bardzo coś przypominać. Konkretnie może Wam przypominać mydło. Jeżeli widziałyście już mój film o mydłach, to zapewne wiecie, co w tych składach się znajduje i w jaki sposób właśnie mydła działają na skórę. Dla przypomnienia, tak pokrótce dla tych z Was, które nie widziały tego filmu, opowiem zaraz, jak te mydła mogą działać, te właśnie kremy do, do depilacji, jak mogą działać, natomiast koniecznie zerknijcie sobie również na tamten film, żeby się dowiedzieć więcej o mydłach i właśnie tego, jak poznać po samym składzie, czy że to jest właśnie ten krem do depilacji taki jakby na bazie mydlanej, a nie właśnie jako taki produkt, który mogłabym rekomendować. Bardzo łatwo jest to poznać, ponieważ skład do złudzenia przypomina mydło. Tam są po prostu zmydlone kwasy tłuszczowe, czyli na przykład sodium palmitate, sodium olivate, sodium cocoate, czyli dokładnie to, o czym Wam w tamtym filmie mówiłam. I nie ma tam żadnych substancji regulujących pH i może się wydawać tak samo jak mydła, że to pH, znaczy, że, że ten kosmetyk, że ten krem jest ogólnie bardzo ładny, fajny ma skład, no to czemu z niego nie korzystać? Na przykład takim przykładem jest krem do golenia Lider dla mężczyzn. Jestem pewna, że jeżeli macie dziadka lub tatę, to bardzo możliwe, że on korzystał z tego kosmetyku.
I to jest takie coś, co faktycznie wygląda jak bardzo gęsty krem, troszeczkę jakby taka pasta. Yy, I po prostu ten produkt ma bardzo, bardzo wysokie pH. I to jest coś, na co warto jest zwrócić uwagę, że jeżeli kosmetyki do depilacji mają wysokie pH, to właśnie będą nam wysuszać i podrażniać skórę na ciele. Jeżeli ktoś ma bardzo delikatne włosy na ciele i powiedzmy robi sobie depilację raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, no to zastosowanie tego typu kosmetyków w takim ogóle pielęgnacji raczej nic złego nie spowoduje. Ale są dziewczyny, które muszą golić nogi co dwa, co trzy, co trzy dni. A jeżeli mają jakieś ważne wyjścia, to decydują się nawet na depilację codziennie, żeby te nogi faktycznie dobrze wyglądały, bo tak szybko im te włosy wyrastają. I w tej sytuacji faktycznie takie tak częste sięganie po tego typu preparat może już wyraźnie wysuszyć nam tę skórę. I te produkty, jak ja sobie pozwoliłam kiedyś właśnie zbadać ich pH, potrafią mieć pH naprawdę bardzo wysokie, podchodzące nawet pod dziewięć, czyli takie naprawdę bardzo wyraźnie naruszające barierę hydrolipidową i wysuszające skórę, zaburzające jej pH. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego w ogóle produkty do depilacji mają mieć właśnie tak wysokie pH? I to się wiąże z tymi mydłami. <laughs> Wysokie pH zmiękcza nam włos i pozwala go łatwiej po prostu usunąć, łatwiej uciąć. To jest to, dlaczego bardzo przestrzegam przed stosowaniem na przykład mydeł do mycia włosów. Wiem, że niektóre osoby tak robią bardziej właśnie w nurcie Zero Waste. Nie mam tutaj na myśli mydeł szamponów w kostce, tylko faktycznie zanim szampony w kostce się pojawiły, to niektóre osoby decydowały się na mycie włosów na przykład mm, szarym mydłem. I to jest bardzo zła metoda, ponieważ faktycznie wysokie pH, zasadowe pH zmiękcza niestety włosy, ale w takim złym sensie. Nie, że je kondycjonuje, nie, nie że wygładza, nadaje zmiękczenia, tylko rozchyla łuski włosa, przez co one są bardziej podatne na wysuszenie, na łamliwość, no i po prostu źle wyglądają, często się właśnie puszą i są takie niesforne. Ale jeżeli chodzi o depilację, wydaje się to być sensowne, prawda? Włos jest bardziej miękki i łatwiej jest go właśnie uciąć, bo jest bardziej podatny na mechaniczne uszkodzenia. Żyć nie umierać, tylko szkoda, że no niestety taki preparat działa nie tylko wybiórczo na włoski, <laughs> ale również właśnie na całą skórę, która również no, jest, prawda, tutaj poddawana działaniu takiego kremu. Stąd też zwracam Waszą uwagę, że mogą się trafić takie produkty, które Was zainteresują. Również taki krem do depilacji, miałam kiedyś styczność z firmą Arko. Arko, ona kiedyś była dostępna, teraz już jej nie widzę. Natomiast tak, zwracajcie uwagę na te składy, żeby się nie naciąć. No, tak bywa, nie wszystko co naturalne jest bezgranicznie dobre.
A co z metodami w stylu depilacja na żel do mycia ciała, depilacja na olej, na przykład kokosowy był swego czasu bardzo popularny, czy na przykład depilacja na odżywkę? Ogólnie wszystkie te metody są bardzo w porządku. Tutaj wszystko zależy tak naprawdę od waszego ciała, od waszych preferencji, na to jak ta wasza skóra reaguje. Jeżeli wszystko jest w porządku, to nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby właśnie depilować się na takim produkcie. Natomiast jeżeli macie włosy, które są właśnie oporne, widzicie, że taka metoda nie do końca się u Was spisuje, no to raczej proponowałabym, żeby zwrócić uwagę na produkty, które są typowo do depilacji, które są do tego dedykowane, bo one zazwyczaj właśnie mają od razu mieć na przykład jakieś właściwości zmiękczające włos, czy kondycjonujące skórę na ciele, łagodzące, żeby to wszystko miało właśnie takie działanie propielęgnacyjne i przygotowujące do tego procesu depilacji. Natomiast to, na co bym przede wszystkim chciała Wam zwrócić uwagę, przypomnijcie sobie mój film o kationowych związkach powierzchniowo czynnych, które znajdują się w zdecydowanej większości odżywek. Tak mogłabym <laughs> dać sobie rękę uciąć, że te związki są aż w dziewięćdziesięciu pięciu procentach odżywek, które są ogólnie dostępne na rynku i są to właśnie związki, które odpowiadają za takie wygładzenie włosa, zmiękczenie. One mają sprawić, że ten włos się łatwo rozczesuje, włosy się nie plączą. I ogólnie te związki są bardzo w porządku, tylko problem jest z nimi taki, że one bardzo często lubią podrażniać. No i o ile powiedzmy, jeżeli stosujemy odżywkę sobie od jakiejś tam na długość tylko włosów, a nie na skórę głowy, no to to wszystko jest w porządku, tak się nakłada odżywki na włosy, a kiedy my już nakładamy na dużą powierzchnię ciała, jak na przykład na obie nogi, czy na tak wrażliwą okolicę, jaką jest okolica intymna, no to wtedy jak najbardziej mogą się właśnie, może to sprzyjać pojawianiu się jakichś niedoskonałości, jakichś podrażnień, jakichś wyprysków, wysypek. Oczywiście może to nie być też tak, że od razu zastosujecie i od razu jest ten efekt, tylko na przykład zużyjecie połowę opakowania takiej odżywki i nagle zauważycie, że coś tam się dzieje, więc też chciałabym tutaj zwrócić Waszą uwagę na ten problem. Nie jest to tak, że kationowe związki powierzchniowo czynne są złe, tylko po prostu, przepraszam, tylko one po prostu nie każdemu będą pasować. Więc jak widzicie, wszystko mnie już wzywa, że powinnam kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Was nie przynudziłam. Mam nadzieję, że na to nadchodzące lato będziecie mogły pochwalić się pięknymi, zadbanymi, gładkimi, wydepilowanymi nóżkami. Jeżeli lubicie, jeżeli nie, nie mam nic do tego, nie moja sprawa. <laughs> Więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!